Dzisiaj zagramy sobie w car parkingu, bo to jest pierwszy odcinek z car parking, będzie seria Prawdziwe Życie Car Parking. Yy, dzisiaj będziemy zaczynali sobie pierwszy, pierwsze to będziemy sobie robili biznes, żeby zarobić, wiecie, hajs, to tamto. Yy, bardzo ważne jest też to, żeby regularnie wrzucać odcinki. Odcinki będą czasami co tydzień, czasami co miesiąc, wiadomo, ciężka jest robota. No przecież to ludzie tylko przeczytać, ponieważ interes będzie się rozwijał, bo teraz kupiłem auto za pięćdziesiąt osiem tysięcy i sprzedaję za siedemdziesiąt tysięcy, no to tylko jakieś piętnaście, szesnaście, siedemnaście tysięcy różnicy, nie? A to siedemnaście tysięcy jakbym wystawił to auto, to by każdy kupił, nie? Wiadomka. siedemnaście tysięcy to nie cena. Ale ja nie jestem tani i ważne jest to, żeby sprzedać to, to sprzedać, a nie je kupić. Także wchodzimy sobie tutaj. Car model, dajmy sobie, nie wiem, Audi, Audi A dziesięć na przykład. I cena siedem, i cena, dajmy sobie sześćdziesiąt pięć tysięcy. sześćdziesiąt pięć koła każdy kupi. Dobra, cofamy się teraz. Dajemy H, wyłączamy. Chodzimy z fury. Czemu to policyjne auto próbuje mi wziąć? Nie wiem, co oni robią, co oni w tym momencie odwalają. Ty śmieciu, to moje auto, moje. Ja chcę je sprzedać. Nie ty, nie ty, ty nie chcesz je sprzedać, ja chcę je sprzedać. Ktoś mi je kupi za sześćdziesiąt pięć tysięcy, to ja się ucieszę, kurde, wezmę typa i jeszcze się uduszę. Ja sprzedaję moje auto, ale za dziesięć tysięcy. Ja mam moje, ale on ma takie same jak ja, ale ja mam ulepszone, bo jest czarnym, jest czarne w połowie jest. W połowie jest takie jakby trochę czarniutkie, trochę bielutkie. Okej, i chcę sprzedać moje auto komuś za sześć, o, nie wiem, dajmy sześćdziesiąt pięć tysięcy. pięć tysięcy. Mhm. Wątpię, że ktoś kupi. Wątpię, że typek kupi.
dwadzieścia tysięcy, no byku, no kupiłbym, ale no przepraszam, no nie mogę. Adrian, ja nie mogę kupić, bo ja nie mam hajsu, nie? W tym momencie, ja mam tylko siedem dolców. sześćdziesiąt dwa tysiące może będzie idealna cena, może to... Podjechał, widzę, biznesmen. Przemontuję. No nie, no nie ukrywam. Pokaż, jak ci to jeździ gówno. Tylko za ile ty chcesz to auto wystawić? To sobie poczekaj. dwadzieścia tysięcy! Tak tanio! Typie, jak ja muszę kupić. Wystawiam moje za dwadzieścia. Dobra, ja muszę, ja muszę moje auto sprzedać. Jak on to auto chce wystawić za dwadzieścia, nie, to ja się, to ja się cieszę. Nie, kurde, wziął i odjechał. Mojego na razie nikt nie kupi. Bo to jest wiadomo co, nie? Co, bo nagrywam.
To co? To co wczoraj kupowałem, to co blisko, ale tak są w szafce.
Hmm, teraz powiedzcie mi, czy ko- dla kogoś to będzie idealna cena. siedemdziesiąt tysięcy to idealna cena. sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Dla mnie to by była różna cena.
Pewnie nie kupi. No nie kupi, no za drogo jest. Typie? Typie, co mi wyjeżdżasz? O, to ja sobie jego furą pojeżdżę.
On ci twoją Matiego.
X D. Dzięki, byczku. Że mogę sobie twoją furką pojeździć. Tylko zamiana aut jakby, nie? Tylko... <gasps> Ja wiem, co ja zrobię, ja je sprzedam. Ja je sprzedam. Dobra, trzeba było. Dobra, sprzedajemy moją furę. Co byku? Co byku? Nie ma, nie ma, żeby bierzesz sobie. O tak, musisz najpierw kupić.
Ktoś przyjmie mojego trade'a, ktoś przyjmie mojego trade'a. I mogę je sprzedać za sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. To jest najmniejsza cena. Pewnie gdyby się znalazł jakiś bogacz, który kupuje wszystkie auta. Tu jakiś typek podeszedł i sobie ten... No to rozwijam biznes, człowieku. Ty mi w tym przeszkadzasz. To jest mała cena. Ja chcę taką cenę mieć. Moja cena, moja sprawa, za ile ją wystawię. I to moja sprawa, czy wystawię ją. Dobra, wystawmy ją, nie wiem, tą bryczkę, nie wiem. sześćdziesiąt tysięcy. Niech będzie te sześćdziesiąt tysięcy. Niech będzie te sześćdziesiąt tysięcy. No, sześćdziesiąt tysięcy największa cena. No tutaj pewnie już się czai gościu, już widzę, widzę.
Wiesz co, może zrób konkurs dzisiaj na YouTubie?
Dobra, robię konkurs.
Może będziemy? Napiszcie może w komentarzu, czy mamy robić konkursik. Jak mamy rysować, malować, kolorować.
No, no to będzie kanał do gier, nie?
No tak, ale będziemy, ja będę miała drugi kanał. Będę miała swój kanał i będziemy...
Tak, drugi kanał będzie nazywał się Zrób to sam, bo jutro, dzisiaj jeszcze będę nagrywać film, jak malujemy z bratem. I musicie napisać mi w komentarzu, musicie napisać tytuł tej pod tym filmem.
<laughs> Patrz gnoja.
Czekajcie chwilkę, zaraz wytłumaczę.
Typie, jestem... Jestem obrzucony, a ty mi jeszcze dajesz. Nie ma tutaj. P. Nie ma wjeżdżania mi na mój teren. Kurde. Mój teren, nie wasz.
Zaraz nagram kolejny filmik, będziecie mnie słyszeć, bo mój brat ogólnie będzie na zaraz na, mój brat zaraz będzie na przykład kończył, to nagramy razem film, nie?
<laughs> Tutaj jakiś typek próbuje się wepchać, ale to moje Audi.
Także przygotujemy sobie farbki, bo będziemy malować na tym, co będziemy mogli malować na przykład.
Może minionki.
O, dobra.
No także koniec, to jest koniec odcinka. Dzięki wam za oglądanie z Car Parking.
Ja wiem, co narysujemy.
Następny odcinek pojawi się jeszcze dzisiaj. Siema.